Oto BEA, łóżeczko dostawne z funkcją łóżeczka samodzielnego. Idealne w sypialni i w każdym miejscu domu. Wspólne spanie stało się prostsze i wygodniejsze, odkąd jest z nami łóżeczko BEA. Idealne dla naszego maluszka już od pierwszych dni jego życia i dla nas rodziców. Dzięki niemu jesteśmy blisko, kiedy nasz skarb nas potrzebuje. A jednocześnie każdy z nas ma miejsce na komfortowy sen. Sami zobaczcie, jak szybko i łatwo je dostawiliśmy. Wystarczy chwila, aby idealnie dopasować je do naszego łóżka. Do wyboru mamy aż 7 poziomów regulacji wysokości. Jeszcze tylko zapinamy pasy, by łóżeczko się nie przesunęło. Gotowe! Teraz możemy spać spokojnie i blisko siebie. Dosłownie na wyciągnięcie rączki. Ale się wyspaliśmy. Czas na śniadanie. Łóżeczko BEA zabraliśmy ze sobą. Teraz maluch ma miejsce do zabawy. Ale, ale, ja wszystko widzę. A co to? Katarek? I na to mamy patent. Obniżamy bok łóżeczka o maksymalnie 2 poziomy i maluszek będzie oddychał swobodnie. A gdy podczas leżakowania trochę nam się uleje, nic nie szkodzi. Pokrowiec i prześcieradełko można łatwo zdjąć i wyprać. Za chwilę przeniesiemy się do sypialni. Dobrze mieć takie sprytne, przenośne łóżeczko.
KinderKraft. Easy with kids.